W firmie Z M M Kampery w Trzciance, którą dzisiaj odwiedzamy, jeden chyba z przyjemniejszych momentów, bo odbiór kampera przez nowych właścicieli. A są nimi Sławek i Wiola. Cześć.
Cześć, witam.
Za mną wasz nowy pojazd, tak?
Tak jest. No, poruszamy się po Europie jakiś czas naszym samochodem.
Mhm.
Niestety trochę małym samochodem, więc stwierdziliśmy, że musimy kupić, spróbować coś większego.
Tak, jeździliśmy tę piątką, tak, busem, no i jednak, jednak zamarzył nam się kamper.
No, pojazd jest z dwa tysiące szóstego roku, to jest Fiat Ducato dwa trzy motor ze świetnym przebiegiem, bo ma najechane pięćdziesiąt sześć tysięcy niecałe ki-, tysięcy kilometrów. No a środek jak środek, no jest troszeczkę używany, ale, ale spełnia nasze oczekiwania, jest czteromiejscowy, więc na pewno będzie wygodny.
A przed naszą kamerą Mariusz Kwiatkowski, właściciel Z M M Kampery w Trzciance. Cześć.
Witam serdecznie.
Jaki jest profil działalności Twojej firmy? Tu widzimy za Tobą, pakują się właśnie do nowego, swojego nowego kampera jego właściciele, czyli sprzedaż kamperów używanych, tak?
Zgadza się. Zajmujemy się sprzedażą używanych kamperów. Tak jak widać, e, też starszych modeli, w sumie w większości starszych modeli.
Mhm.
E, nowe modele mamy na wynajem, czasami na sprzedaż też się trafiają, ale generalnie zajmujemy się sprzedażą starszych modeli. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto do, do stu pięćdziesięciu tysięcy. Tych modeli mamy najwięcej w ofercie i one się najwięcej sprzedają.
Kampery sprowadzane są z zagranicy. Powiedz, kto jest dostawcą tych pojazdów? Skąd je bierzesz?
Generalnie większość Belgia i Holandia.
Mhm.
Nie kupujemy aut uszkodzonych, generalnie robimy jakiś mały detailing zawsze po zakupie. Przyjeżdża do nas na serwis i auto jest szczegółowo sprawdzane pod względem urządzeń, truma, lodówka, ogrzewanie, system wody, czy jest wszędzie szczelne i na te wszystkie urządzenia w zabudowie dostają od nas klienci trzymiesięczną gwarancję, pomimo tego, że auta mają piętnaście, dwadzieścia, nawet dwadzieścia kilka lat, więc to jest najważniejsze. No mamy autoryzację trumy, e, dzięki temu no, znamy się na, na tych urządzeniach, e, cały czas je serwisujemy, nawet jeśli klienci po jakimś czasie, czy po roku, czy po dwóch e, wracają do nas, jeśli chodzi o kwestie doposażenia, czy też, e, czy też naprawy tych urządzeń. E, dużo serwisów, których jest w Polsce, często wymienia na nowe sprzęty. No my generalnie staramy się je naprawiać, żeby te koszty obniżyć, zwłaszcza w tych kamperach budżetowych, takich powiedzmy do, do osiemdziesięciu do stu tysięcy.
Mhm. Powiedz, jakim zainteresowaniem cieszą się właśnie kampery używane w Polsce? Jak, jak rynek odbiera Twoją ofertę?
No wydaje mi się, że, wydaje mi się, że dobrze, no ponieważ chyba byliśmy jedyną firmą w tym roku w Poznaniu na targach z używanymi kamperami.
Tak.
Większość przedstawia nowe oferty.
No przy używanych jest więcej pracy, no ale my lubimy pracować i, i wydaje mi się, że te auta sprzedajemy, sprzedajemy fajne, nie są to samochody nowe, mają jakieś tam drobne ślady użytkowania, ale generalnie, generalnie są w dobrym stanie technicznym.
To nieuniknione, prawda?
No dzisiaj klienci odbierają auto z dwa tysiące szóstego roku, które ma pięćdziesiąt sześć tysięcy przebiegu. E, Ostatnio też z jakieś pięćdziesiąt tysięcy kilometrów dwa tysiące rok sprzedaliśmy. Tu mamy McLouisa też z przebiegiem osiemdziesiąt tysięcy. Rodzynki też u nas się czasami trafiają.
Mhm. No rzeczywiście, tak niski przebieg to jest imponujące. Jeżeli jeszcze weźmiemy pod uwagę fakt, że jest to kamper zabudowany na Fiacie Ducato, to naprawdę jeszcze wiele, wiele kilometrów można z tym zrobić.
No oczywiście, oczywiście, że tak. No stare, stare, dobre silniki.
Właśnie. To ja mam propozycję, żebyśmy obejrzeli kilka pojazdów z różnej półki cenowej, dobrze?
Zapraszam. Tutaj mamy półintegrę na bazie Euromobila, bardzo, bardzo wysoka jakość zabudowy.
Zaczynamy od pojazdu w jakiej cenie?
Ten pojazd jest generalnie plus minus około sto czterdzieści, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt tysięcy plus minus.
Jest to Euramobil, tak?
Jest to Euromobil z dwa tysiące dziewiątego roku, ale bardzo, bardzo fajny układ, zimowa wersja na Alde, na trzylitrowym silniku sto sześćdziesiąt koni, e, z dużym łóżkiem z tyłu, e, z garażem.
Mhm.
E, oczywiście no tutaj mamy jakość, tak, e, zachowaną, jakość wykończenia wszystkiego, auto używane, no czternasto-piętnastoletnie, z przebiegiem około tam sto trzydzieści tysięcy, ale jak widać jest, jest w fajnym stanie i, i bardzo fajnie wykończony. On jeszcze jest przed detailingiem, dopiero przyjechał, teraz będzie wjeżdżał do nas na doposażanie, na, na, na montaż solarów, e, zmiana akumulatorów i innych rzeczy, które po prostu klient sobie zażyczył.
I kolejny model, tym razem, tak jak widzicie, Alkowa, w cenie dziewięćdziesięciu tysięcy złotych.
Tutaj mamy model McLouisa z dwa tysiące szóstego roku na dwulitrowym silniku, co sprawia, że na pewno koszty rejestracji będą dużo niższe jak przy, przy większych silnikach. E, radzi sobie bezproblemowo w tej długości sześciu metrów. Fajny, krótki, zwinny sześć metrów i na sześć osób z przebiegiem tylko osiemdziesiąt chyba pięć tysięcy kilometrów, więc też pomimo e, swojego wieku auto z rewelacyjnym przebiegiem, w fajnym stanie i technicznym, i wizualnym, pomimo tego, że też ma już e, swoje lata. No i takie kampery w większości udaje nam się wyszukać i, i, i sprowadzać.
Tak jak Mariusz wcześniej wspominał, pełna paleta kamperów do wyboru, tu widzieliście alkowę, wcześniej półintegrę, a teraz pełna integra. Jaki to model?
Tak, tutaj mamy Bürstnera pełną integrę z dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Mhm.
Staruszek, e, aczkolwiek no niemiecka jakość Bürstnera, której nie trzeba przestawiać. E, pełna integra, sześć metrów długości dla czterech osób, e, z opuszczanym łóżkiem w szoferce, e, fotele kapitańskie, środek jak na ten rocznik, auto zadbane, czyste, ładne.
Zgadza się.
Przedział cenowy plus minus tam między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt tysięcy, więc to jest taka dolna granica. Ale tu już mamy Bürstnera, czyli wysoką jakość i jeszcze zimową wersję dodatkowo.
Wielu karawaningowców być może zastanawia się nad trwałością tej części mechanicznej, samochodowej, że tak powiem.
Czy takie obawy są słuszne?
Generalnie normy restrykcyjne przeglądów zagranicznych no, sprawiają, że te kampery do nas trafiają w bardzo fajnym stanie technicznym. Zawsze radzimy klientom, żeby sobie po prostu te dwa trzy tysiące zostawić przy zakupie na taki serwis olejowy, rozrządy, filtry płynu, bo to no, przy takich starszych modelach oczywiście trzeba.
Mhm, mhm. Standard, tak.
My jesteśmy specjalistami od zabudowy, od doposażenia, więc sprawdzamy wszystko, co jest na pokładzie, jeśli chodzi o aspekty mechaniczne. No auta i tak są po pierwszym badaniu technicznym, także są sprawne, wszystko jest ok, ale no mówię, jakiś tam taki serwis olejowo-filtrowy, to zawsze radzimy klientom po prostu sobie zrobić.
I kolejny kamper tutaj, któremu przyjrzymy się dzisiaj bliżej, tym razem Benimar i to już nieco nowszy model.
Tak, tu mamy model cztery sześć trzy Nord Auto Cab z dwa tysiące dwudziestego roku. Mamy w naszej flocie wynajmu trzy takie pojazdy i co roku praktycznie też wymieniamy troszkę flotę i czasami zdarza się u nas kupić coś z takich nowszych modeli. No tutaj mamy ten model maksymalnie doposażony w klimatyzację podstawową, wiadomo, solary, bagażnik, duży garaż, w środku przetwornica, telewizor.
Mhm.
I taki model w granicach plus minus dwieście trzydzieści do dwustu czterdziestu tysięcy netto e, można u nas już doposażony w pełni e, dostać, zakupić.
Dostać, tak? Aha.
Także sto siedemdziesiąt koni, wersja zimowa, Nord Auto Cab, z tym elektrycznie opuszczonym łóżkiem, wiadomo, tutaj w tej zabudowie mamy jeszcze, jeszcze pięć osób do, do jazdy i pięć osób do spania, bo już od dwa tysiące dwudziestego pierwszego albo drugiego już czteroosobowe tylko te modele wychodzą. No i jeśli ktoś nie chce kupić, to może oczywiście u nas takiego kampera wynająć, ponieważ zawsze mamy kilka w ofercie y, takich modeli we flocie. No ceny wynajmu są od czterystu dwudziestu do, do pię-, przez pięćset pięćdziesiąt sezon średni, około siedemset złotych y, sezon wysoki. Także siedem modeli mamy też w ofercie y, na wynajem, takich, takich nowszych.
Okej. Okay. Wspomniałeś wcześniej o tym, że wszystkie samochody, wszystkie kampery, które sprzedajesz, otrzymują gwarancję. Powiedz, czy często klienci muszą z tej gwarancji korzystać?
Zdarza się czasami, ale no, usuwamy usterki praktycznie od ręki klientom. Bardziej to jakieś drobne naprawy typu wymiana kranu, bądź też jakieś drobne, drobne usterki takie po prostu wpływające na, na użytkowanie.
Mhm.
Zdarza się czasami, ale po to jesteśmy my, po to jest serwis, żeby to usunąć, zwłaszcza że są to auta używane.
Tak jest.
I to klienci mają tą świadomość, ale, ale przyjeżdżają do nas, usuwamy to na miejscu. Później jeszcze czasami klienci zostawiają auto u nas nawet po zakupie na jakieś ewentualne doposażenie, czyli na montaż jakichś solarów czy klimatyzacji, nawet po kilku miesiącach po zakupie. Więc to też u nas można na miejscu zrobić.
No właśnie, o to chciałem zapytać, o serwis, o montaż, o doposażanie.
Możemy tam zajrzeć?
Oczywiście, zapraszam.
Idziemy.
Tutaj mamy dużą halę czterysta metrów, na której odbywa się przygotowanie tak naprawdę kamperów do sprzedaży, bądź też doposażanie, serwis. Jak widać, no tutaj mamy naszego jednego kampera na, na serwisie klimatyzacji. Tutaj akurat usługowo domontowujemy klimatyzację w tym, a tutaj już w następnym tygodniu klienci będą odbierać jedną półintegrę. No, jest w trakcie czyszczenia, sprawdzania sprzętów, yy, mycia, no bo to taki detailing zawsze obowiązkowo yy, przechodzi auto, zwłaszcza jak, jak, no jak ma swoje lata, tak?
Jasne, każdy samochód, który przyjeżdża, jest dokładnie przeglądany, sprawdzany, tak?
Oczywiście po transporcie auto przyjeżdża do nas na takie dwa, trzy, cztery dni na szczegółowe sprawdzanie wszystkich sprzętów, na detailing, na czyszczenie, na sprawdzanie też uszczelnień, urządzeń wszystkich. No i tak jak mówiłem, na to dajemy tą trzymiesięczną gwarancję, wszystko sprawdzamy na miejscu, żeby no, klient jak już przyjeżdża po, po odbiór kampera, żeby to wszystko działało, chodziło, żeby było wszystko jak należy. Pomimo tego, że tak jak mówię, no niektóre kampery mają po piętnaście, dwadzieścia, nawet dwadzieścia kilka lat, no to wszystko musi, musi być sprawne i działać jak należy.
Okej, pozwolisz jeszcze na chwilę zmienię temat, bo tutaj przykuła moją uwagę pewien, pe, przykuł pewien eksponat, to jest twoje?
Tak, tak, tak. To jest auto rodzinne mojego syna i moje, które będziemy restaurować. Przez zimę mamy nadzieję, że, że uda się nim wyjechać. czterdziestolatek, ale oryginalna karawelka.
Piękna.
No, mam sentyment do starych samochodów i, i lubię takie auta. Ten na pewno nie będzie na sprzedaż. Szykujemy go dla siebie.
No to jeszcze jedno, już chyba ostatnie miejsce, które odwiedzimy w siedzibie firmy. Sklep i biuro, tak?
Tak, zgadza się. No, pomimo y, braku metrów, nad czym pracujemy, ponieważ no, mam nadzieję, że w przyszłym roku uda się rozbudować naszą firmę. Staramy się bynajmniej. To na ten moment no, część rzeczy mamy, mamy z tyłu na, na halach, na serwisie, ale tutaj mamy taki sklep, żeby nasi klienci widzieli, w co mogą doposażyć swoje kampery. Czyli oczywiście no, klimatyzacje postojowe, telewizory, bagażniki rowerowe. Mamy też markizy w bardzo dobrych cenach, bo kupuję je w dużych ilościach hurtowo. Gazbanki, panele fotowoltaiczne, przetwornice różnego typu od, od pięćset, tysiąc do, do dwa i pół, pięć tysięcy watów. E, także no, mamy tych akcesorii mnóstwo. E, oczywiście autoryzacja Trumy i Strumy. E, produkty tak samo e, mamy na stanie wszystkie. Krzesełka, stoliki, takie rzeczy też w sezonie u nas można nabyć.
Mhm. Mariusz, dziękujemy Ci, że zaprosiłeś, pokazałeś nam swoją firmę
Dziękuję bardzo za wizytę. Do zobaczenia.
i zapraszamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.